Życie jest przygotowywaniem się i usposabianiem się do tego, żeby być zdatnym do przyjęcia nieskończonej miłości Boga w wieczności. To jest bezbrzeżna wszystkość, która jest darem dającego siebie Boga. I to ma być również nieograniczony wysiłek człowieka, by wszystko swoje i siebie poświęcić jednemu, uświęceniu własnemu. Czyli wszystko za wszystko. Wieczne zbawienie jest za cenę ofiary i poświęcenia wszystkiego, co człowiek otrzymał tu w doczesności. Twoja wiara wyrażająca się w faktach, wyborach, opowiedzeniach jest jak paliwo ofiarne dla zdobycia wiecznego zbawienia. I po to żyjesz, by się wiecznie zbawić. Dzisiejszy świat, grzesznie ukierunkowany w swojej śmiercionośnej duchowości, nie daje ludziom innej szansy, jak tylko tej, by ze wszystkich sił całego serca, wszystkich myśli swoich, człowiek był Bożym człowiekiem i żył w bojaźni Bożej, w całkowitości dla Boga, gdyż tylko w tym ukierunkowaniu jest dla człowieka ratunek i zbawienie. Natomiast komu z Bogiem nie jest po drodze, ten, aby nie skonać z rozpaczy czy trwogi, musi się światłem upajać, wymyślając coraz to nowe formy użycia i bałwochwalstwa. A kto w tym uczestniczy, a nie zwróci się do Boga i nie nawróci się, na pewno się doprowadzi do ruiny, rozpaczy i potępienia.
Kultura świata dziś krzyczy przeciwko Bogu jak nigdy dotąd. Wszystkie dary Boże zostały skierowane przeciwko Bogu, miały służyć ludzkiemu uświęceniu, a są użyte na potępienie. Dlatego wiara ludzi Bożych musi być jednoznaczna, ekstremalna też jak nigdy dotąd. Wszystko za wszystko. Dziś dzieje świata toczą się według kryteriów dotychczas nieprzeżywanych. Wojna bez bombardowań, mordowanie bez użycia broni, ukierunkowywanie ludzi kłamstwem w opakowaniach uprzejmości i usłużności, schlebianie wszystkim grzesznym gustom, by tylko człowieka pozyskać. Tak funkcjonuje świat. Dlatego istnieje obowiązek mądrości, która jest umiejętnością rozeznawania. W mądrość trzeba się ćwiczyć i o mądrość trzeba prosić, aby mieć dar rozeznawania dobra i zła, aby nie dać się uwieść, oszukać, by świat nie mógł zadawać tobie bezkarnie ciosów. Dlatego potrzebujesz Bożej mądrości, która jest dobrym uposażeniem i koniecznością, aby nie być ofiarą naiwną ludzkiej, zorganizowanej podłości. Bo dzieje świata człowieka przytłaczają i chodzi o jedno, o uratowanie siebie. Trzeba siebie uratować pośród nawałnicy światowej, aby nie ulec przemocy zakłamania, ludzkich względów i własnej słabości, by nie wycofać się i nie stchórzyć. Jest wielką sztuką przeniknąć wydarzenia i zrozumieć ich sens i posłannictwo z tego wynikające. Ta sztuka jest w posiadaniu ludzi świętych. Natomiast wszyscy inni muszą się jej uczyć i w niej się ćwiczyć.
By nie ulec presji światowej, człowiekowi potrzebna jest łaska od Boga i największe zapotrzebowanie powinno być na łaskę, która jest Bożą mocą i Bożą pomocą, niewidzialną jakością, która prowadzi człowieka, nie odbierając jemu wolności. Łaska. Tajemnica taka jak Bóg. Pierwszą łaską jest ujawnienie siebie Boga i ujawnienie tajemnicy o człowieku. A dalej człowiek otrzymuje posłannictwo, by żyć na uświęcenie własne, by nie być entuzjastą świata i nie być tylko jego zdobywcą. Módl się o to, byś nie musiał zazdrościć gorszym od siebie. Módl się o to, by nie było ci żal, że jesteś pominięty i nieuwzględniony. Módl się o to, by Bóg ci wystarczył. Módl się o to, byś był człowiekiem duchowego spojrzenia na wszystko. Bo świat się obejdzie z tobą raczej niełaskawie. Okrucieństwo świata jest gwarantowane. Natomiast życie w łasce od Boga to jest rzeczywistość, której ci świat nie zazdrości, ale to jest dla ciebie zbawienne. Świat zabiega o doczesne łupy, natomiast nie zwraca uwagi na Boga. A ty potrzebujesz, by świat w twoich oczach zmalał do roli narzędzia i nigdy nie był celem. Ucz się takiej miłości i mądrości, jak miał święty Paweł, który zbiegłego niewolnika obdarował pismem. Wszyscy byli w wierze, i niewolnik, jego właściciel, i święty Paweł. Niewolnictwo w starożytności miało inny charakter niż nasze wyobrażenia o tym mówią. I on go odesłał z najpiękniejszym listem wstawiennictwa. Kiedy wstawia się do tego człowieka za niewolnikiem Onezymem i mówi: ty zaś jego, to jest serce moje, przyjmij. Otóż z czymś takim Należy podchodzić do człowieka, aby nie ujawnić się w okrucieństwie, bezwzględności czy przemocy. Życie ludzkie bowiem jest często zachwaszczone niewłaściwymi postawami. Święty Paweł, pisząc ten list do Filemona, daje najpiękniejsze świadectwo mądrej łagodności i wielkiego spojrzenia w wierze na drugiego człowieka. Onezyma nazywa swoim sercem i synem. Filemona również nazywa swoim synem, bo go pozyskał dla Chrystusa. I wskazuje on, że w takim razie przez wiarę są w Chrystusie kimś jedno. Niech nie będzie między nimi żadnej innej rozdzielności, z wyjątkiem tego, że są sobie dłużni wzajemną miłość. Niewolnik w starożytności mógł się wykupić z niewoli. To jest coś więcej niż spłacenie kredytów bankowych dziś, bo to często jest niewykonalne. Trochę nie rozumiemy struktur społecznych tamtych dni. Dlatego potrzebujemy wolności w Chrystusie, abyśmy, mając spojrzenie wiary na sytuację drugiego człowieka, abyśmy mogli współbrzmieć, współchcieć tego, co Bóg chce, a chcenie Boże jest darem najobfitszym dla Ciebie. Wola Twoja niech będzie więc wolą na wolę, niech będzie naczyniem, Twoja wola niech będzie naczyniem na wolę Boga, aby przyjmując wolę Boga, wprawił wszystkie dary Boże w ruch, w aktywność i tak pozyskał bez przeszkód, co Ci Bóg przygotował od założenia świata. Wola Boża jest najpiękniejszą koncepcją dawaną Tobie wraz z uposażeniem w łaski.
Dlatego warto pytać Pana Boga o zdanie, aby życie Twoje wybory nie było podobne do losowania i przypadkowości. Co jest Twoją powinnością? Rozpoznać, podjąć, wypełnić wolę Boga. W tym najlepiej siebie ocalisz. Dlatego módl się o taką postawę, by Ci nie było żal dóbr utraconych i niepozyskanych, by Ci nie było żal tego, co się w życiu Twoim nie spełniło. Twoje łzy i ból i ściśnięte gardło od trudu i nieprawości światowej zanieś Panu Bogu Jego przenajświętszej woli, a On to wszystko przeobrazi, dołączy hojność boską swoją i będziesz mieć skarb w niebie. To tak jak z przetopionego złomu można uczynić przedmiot pożądany. Tak i idąc do Boga z marnością i słabością swoją, idziesz po odpowiedź Boga, która będzie hojna, bardzo hojna. Przed Tobą więc obfitość Boga i ocalenie. I ta rzeczywistość niech Ci będzie Twoim upragnieniem, a doda Ci Bóg sił, duchowych skrzydeł do przeżycia w świecie pozostałych dni i otrzymasz moc do pokonania słabości, najpierw własnych, a później cudzych.